Hej, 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 cześć i czołem. To już ostatni odcinek serii Brotherhooda. No cóż, postanowiłem, że jednak nie będę z wami poszukiwał tych wszystkich znaków. Zostało no ich raptem niewiele, zresztą i tak się nie popisuję, jeżeli chodzi o wiedzę na ich temat, więc postanowiłem, że sobie to odpuścimy. Jest dużo poradników na ten temat w internecie, jakie znaleźć, więc ja myślę, że nie będę tutaj się specjalnie naginał od was. A tutaj weszliśmy sobie po pewną zbroję. Cóż, znalazłem to miejsce przez przypadek, myślałem, że tutaj cholernie nie ma nic, nie? A patrzę, o, jest tutaj coś. No to wszedłem. I czas najwyższy zebrać tutaj skarby w tym miejscu, to po pierwsze. Po drugie zebrać się i zabrać tą zbroję. A po trzecie... A, myślałem, że to dłuższe będzie. Myślałem, że to będzie jakaś robota czy coś, cokolwiek. Cóż, zbroja to nie jest zbyt ładna. Niezbyt mi się podoba ta zbroja, szczerze powiedziawszy. Ale to już jest maksimum to, co możemy zdobyć. Odblokowano broń, pozyskano sztylet Brutusa. O ja cię. Ale ona nie ma więcej chyba niż ta zbroja, którą poprzednio miałem. W każdym bądź razie mamy tutaj to już za sobą. No to pójdziemy sobie jeszcze... Cóż, zrobię z tego jeden odcinek już. Już nie będę taki, że już tak wcześnie to wszystko zrobię. Czekajcie, ja zaraz do was wrócę. Dobra, już jestem z powrotem. Sąsiadka nawiedziła, że tak powiem. Potrzebowała co nieco, więc dobra, gdzie tu teraz jest wyjście? Znalazł wejście do jaskini po zbroję, tak kurde, gdzie wyjście? Kurde. No nie mówcie, że teraz będę kluczył. Szczur! Albo szczuropodobne.
Tu jest wyjście, dobra. <laughs> Znalazło się. No cóż, to idziemy tak jak powiedziałem na tą... O, zbroja się sama odbija. Fajnie. Idziemy do naszej kryjówki. Przy okazji, skoro jesteśmy blisko, bo w sumie jesteśmy pan Koloseum. Z tego co pamiętam. La Koloseum. Tak, jesteśmy w miarę blisko. Mamy tutaj dwa budynki do odbudowy, co prawda. Zobaczymy, czy nas będzie stać na oba, czy tylko na jeden. Oby na dwa w sumie. Mogłoby nas stać. No nie chcę się dwa razy przychodzić potem. Zresztą ja miałem tam jakieś zniżki przy okazji na to odbudowę takich budynków. Przecież w końcu no ja odbudowałem cały Rzym, więc powinienem mieć zniżki nawet na Koloseum, żeby ono nie kosztowało jakiejś to kolosalnej kwoty. Taka gra słów. <laughs> Pozdro dla kumatych. 19 800. No mówiłem, to już stuka do 20 tysięcy na pewno. Kupiono Arco di Constanti. Teraz zobaczmy, po ile stoi Koloseum. Na szczęście nas stać. 19 900, yeah! Aha, to znajduje się w tej chwili. No i do 19 900 zwiększyła się również zarobkowość. Ile to już? 96% dzielnicy antycznej. Jeszcze skarb zostało, no właściwie w dzielnicy antycznej co nam zostało? Nic tam właściwie chyba nie zostało do odbudowy, ej. Bez kitu. Tu jest jeden budyneczek, taki pierdzielniczek. Tu jest jeszcze jeden budynek, ale to chyba nie jest. Palazzo Senatorio, nie stać nas w tej chwili na odbudowę. Dobra, lecimy. Możemy się przebiec, co mi tam. 300 metrów to nie jest jeszcze dużo. A i tak tutaj jesteśmy. No, myślę, żeby tak sobie trochę zająć ten czas. No i tak generalnie powiem wam szczerze, że jak na to, co ja tutaj grałem, całkiem niezły wynik, kurczę, osiągnąłem w tym Asasynie w krótkim czasie, bo to był raptem może tydzień czy dwa, jak grałem, po prostu cały czas ciurkiem grałem w Asasyna. I tutaj dużo po prostu zrobiłem, no nie licząc tych znaków póki co, no jakichś tych zabójstw wszystkich, bo tych zabójstw trochę jest. Zabójstw jest, nie no, w sumie ile jest? 12 chyba, bo z tego co zauważyłem, to za jeden każdy z nich też No, za 4 zabójstwa dostałem 33%, więc no około
Assurdo! Ma che gli prende?
12 ich jest, tak podejrzewam. Ale powiem wam, że gra nie warta świeczki, ponieważ takie jedno zabójstwo to jest... No ja oczywiście robię na pełnej synchronizacji, bo fajnie się robi. Jest łatwo dosyć, ale niestety zarobek jest no mały dosyć, bo to jest 300 sztuk florenów za jedno wykonane dobrze zadanie, co mnie zbytnio nie usatysfakcjonowało. Więc jak chcecie, możecie oczywiście sobie tracić czas na tę misję, jednak polecam, bo chyba że chcecie, znaczy no nie tyle co tracić, a mieć też 100% gry, bo to też się zalicza do tego procenta. Ja widziałem, że tak za jedną taką misję, no około procenta mi skakał do przodu.
Che bizzarro modo di andare in giro.
Całkiem spoko. Dobra, zobaczmy jeszcze, czy u Kowala nie mam przypadkiem misji
Prezzi incredibili per voi.
zrobionej jakieś. No niestety jeszcze jedna rzecz, ale niestety jeszcze nie.
Forse più tardi. Dopo.
No trudno. Teraz mi tu pokażcie. Czekajcie, gdzie tu jest wejście? Tu chyba wejście będzie. A tak, tutaj będzie pod spodem. No właśnie. Bo przyglądam się też zaraz swoim... A, tutaj się inicjacja zaczyna na asasyna.
Attraverso queste parole è rivelata la saggezza del nostro credo. Agiamo nell'ombra per servire la luce. Siamo assassini.
Powinien dostać achievementa za to.
Nulla è reale. Tutto è lecito.
Zaraz znowu właduję. No to chyba tak samo, no to samo co z siostrą Ezia. To samo wszystko.
Jestem dumny, że wyhodowałem takiego tutaj, no, ładnie. Witamy w bractwie. Zobaczmy, jakie tutaj zadania. Deszcz strzał. Przywołano 8 w trakcie walki, 3 na 5 wyszkolono do poziomu asasyna. O, no to już tak tutaj całkiem, całkiem sobie radzę. Zobaczmy, jakie tutaj, kurde, mamy znaleziska. Pełno tych znalezisk w sumie. Tej zbroje chyba w pełny rynsztunek właściwie tych zbroi. No chyba obrazy też wszystkie. Te największe to oczywiście są ludzie, których się pozbywałem przede wszystkim. Właśnie, mogę piórka jeszcze zdać. Chyba. Tutaj co mamy? Tu mamy bronię. A złóż te wszystkie pióra. Niech sobie już tutaj będą. Broni tutaj nam no dostatek. Możemy sobie wybierać co chcemy. Z tego co widzę. Łe, no to tutaj generalnie się wykazał dosyć dużą ilością rzeczy tutaj. No dużo tego jest tutaj. Cholercia. Aha, bo tutaj jest ta komnata, w której oni sobie przysięgają wierność, że tak powiem. Wierność bractwu oczywiście, no nie sobie, bo to tak zabrzmiało, jakby małżeństwo czy ślub brali. A to nie o to chodzi. To jeszcze dwóch jakbym wyszkolił do rangi asasyna, będzie dobrze. Zaraz. Czy ja tu jeszcze coś mam do zrobienia? Chyba w sumie to nie za bardzo. Tutaj no, może zrobimy sobie jedno zabójstwo. Pokażę wam, że to rzeczywiście jest nieopłacalne. No mówię, chcę tam trochę na czas też pograć, żeby ten odcinek był osobno. Łap się! Ej, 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 ej. Myślałem, że do wody będzie kitrał się i złapie się po prostu. No trudno, no. Yeah, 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 yeah.
Redukcja gaz hamulec. Dobra, żyję, żyję, żyję. He's alive, he's alive, last life. A to dobrze mogę przecież tej Gildii Assassinów tu wszystko przecież wykonać. Tędy też wejdę, nie? Czy to po prostu gołębnik? No, gołębnik. No i to się właśnie w tych gołębnikach przyjmuje. Interakcja. Tak, wiem o tym. Asasyni. No i rzeczywiście to jest ranga asasyn. Ja sobie tutaj pozwolę wziąć misję. Trzech przyjaciół. Zabij wszystkich za pomocą ukrytego ostrza. Cóż, wszystkie tutaj zabójstwa, jeżeli chcecie wykonać na pełnej synchro, to zazwyczaj są z zabiciem sztyletu. Znaczy sztyletu, no właśnie ukrytego ostrza. Ja oczywiście ukryte ostrze wielbię, jest to dla mnie no najlepsza broń, jaka asasyn może dzierżyć. Nie jakieś tam kurde pistolety, miecze, to właśnie ukryte ostrze, które byłoby jeszcze bardziej OP, gdyby sobie radziło z przebijaniem i kontrowaniem lepszych pancerzy. Znaczy no przebija generalnie te lepsze pancerze, tylko chodzi o to, żeby sposób walki tym ostrzem no, był trochę lepszy, tak? Jak będzie lepszy, to ja się będę cieszył. Cóż, chyba nas porozsyłałem tutaj trochę po mapie. Czekajcie, gdzieś to tutaj już jest, z tego co widzę. Gdzieś to tutaj blisko jest. Ale go dziabniemy. Najlepsze jest to, że oni się tego zazwyczaj nie spodziewają. Zapraszam. No. Pięknie, żeście sobie poradzili. Tak to się powinno robić. Gdybym ja tak ogarniał od początku tych asasynów, że oni tak czy tutaj koszą, ja bym naprawdę częściej używał ich w grze i może bym mniej razy ginął w sumie. Chociaż ja sobie to ginąłem często nie przez to, że walczyłem z kimś, tylko przez to, że Że źle skakałem. Dobra, widzimy już drugiego. Oni są tutaj dosyć blisko siebie. Macie? No. Grupa uderzeniowa dosyć szybko się udała.
La sua morte era
Bo to trzeba ich wyprzedzić o ten krok. No i tak można tutaj naprawdę dużo zdziałać. Myślę, że tutaj coś jest też pod ten. Pod multi podchodzi. Takie ogarnianie. Chodź, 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 chodź. O.
Sapete dov'è il banco di cambio?
Szybki się znalazł.
Passate da me più tardi.
Grazie, amico.
O, tak jest.
Le vostre
Dało radę. Na pełny synchro. No mówiłem, są to groszowe sprawy, jeżeli chodzi o zarobek. No dało radę tutaj, kurczę, działać lekko. Ale mimo wszystko, to są tak małe zarobki, to kupmy sobie jeszcze chociaż ten budynek. Tu też mam niekupionego medyka i ten budynek, kurde, co jest? Chociaż ostatnio odkryłem, właśnie już pod odcinkiem, że jednego kowala też nie kupiłem. Tego kowala zakupiłem sobie od razu, będąc tam właśnie w okolicy. I przez to mam teraz, no, 100% kowali. Oczywiście ten kowal mnie kosztował niecałe 2000. To jest ten plus, że kupując te wszystkie budynki macie potem zniżkę na kolejne. Może dlatego, że jesteśmy stałym klientem jednego architekta? Tak podejrzewam. Ale tymczasem... A to chyba już są dwa nawet ostatnie budynki, jakie mogę tutaj kupić sobie na własność. Mam tu na myśli takich większych budowli. Tak to nic więcej już raczej nie będzie tutaj możliwe. Oczywiście tego budynku jeszcze nie kupowałem.
Gdzie tu jest możliwość tego zakupu?
Farei bene anch'io trovare un modo per restare in forma.
Tutaj. Ile kosztuje ten budynek? 28 tysięcy. Pewnie, że kupię. Czemu miałbym nie kupić? 20 tysięcy przychód.
Un'opera degna di un papa.
Został mi ostatni budynek, ale sądzę, że na niego już mnie nie będzie stać. No chyba, że zaraz w banku pojawi się właśnie wymieniona przed chwilą suma. Jak to tam teraz stoi z odbudową? To miało być tutaj. 95% Rzymu jest obudowane. Zostało, no właśnie, gaming medyków i kampania 93%. Dojdziemy do medyczka. Czekaj, miałeś go zaznaczyć. Hopla. Miałeś go zaznaczyć sobie.
Manigoldo! Ma che avete?
No spokojnie.
Siete un tipo... Ehi! Non siete nella foresta, animale!
No idź stąd, kurna. Zacznij zarabiać jakoś na życie, a nie... Nie będąc upierdliwym przynajmniej. Nie jest dobry sposób na zarobek.
Assurdo!
Nikt nie lubi takich.
Che gli prende?
Co by się nie czepiał. Cisza ma być. Ja to nic złego nie zrobiłem. Wow. To mi się poleciało. Po bandzie.
Di sifilide è stata collegata a questa sconsigliabile pratica.
O, tu jeszcze jest jeden skarb, którego nie zebrałem. No widzicie. Warto to było przyjść. Tutaj będzie ten skarb. Normalnie się dorobię takich pieniędzy, że to nawet życie za to ułożę. No też no 400, no prawie 500 terenów, kurde, to nie mało. Ile to kosztuje? Nie stać mnie. Przynajmniej nie w tym momencie.
Manigoldo! Avete bevuto per caso?
No w części kurde nie byłem nigdy. Albo przynajmniej ja sobie nie przypominam, żebym był w tej części.
No panie medyk.
Potete anche
Nie, ulecz to nie musisz, ale... A, może to po prostu nie działa. Mam jeszcze trochę.
Vi sentirete meglio, ma riguardatevi.
Tego wynika. Dobra. Złapiemy sobie jeszcze flagę i się z wami pożegnam. I do zobaczenia, będzie pewnie do zobaczenia za jakiś czas. Oczywiście w Brotherhoodzie albo w jakiejś innej grze, no ale jeżeli są tutaj fani oglądający mnie Asasyna, no to... Znaczy w Brotherhoodzie, Boże. W Revelations oczywiście. No to tak jak mówię. Do zobaczenia za jakiś tam dłuższy czy krótszy czas, nie wiem. W kolejnej serii Asasyna.